To musiałam się zrobić.
Ewcia już w swoim żywiole.
Guzik ci opowiem. Ja tam żywiole. Teraz tam żywiole.
Dzień dobry kolejnego dnia.
Dzień dobry widzowie.
Moi drodzy, widzowie.
Wstaliśmy.
<laughs> Wstali, ciężko, mnie, ciężko było ją w ogóle z, z łóżka zwlec. Mówi, daj mi, se, daj mi sobie pospać jeszcze trochę.
On nie daje, wiecie? On nie daje. On wstaje, montuje filmy, podkłada muzykę. My naprawdę
Tak, bo teraz mamy intensywny dzień, więc trzeba było to szybko zrobić.
mamy intensywny dzień.
I idziemy zaraz na śniadanie. Moi drodzy, pamiętacie wczorajszą, wczorajszą? Czy przedwczorajszą? Teraz nie pamiętam. Restaurację to Ewa właśnie, Ewi się przypomniała jedna anegdota z jej życia, jak, jak było.
Słuchajcie, mój tata był zawodowym kierowcą i moja babcia z dziadkiem i z moją mamą wybrały się, wydaje mi się, że na Śląsk właśnie do babci tam jakiejś rodziny i weszli do restauracji zamówić sobie obiad. I babcia mówi, zamówimy sobie kotlety schabowe wszyscy, kotlet, wiecie, często się gotuje, ciężko zepsuć. No i pani przyniosła, mówi cztery kotlety, babcia mówi, o ludzie, jaki stary kotlet, ze trzy razy odgrzany, taka podeszwa już wysuszona, tata podobnie. I mówi, no już trudno, nie? A tata mówi, jakie trudno, przepraszam, że pani, proszę to zabrać, to wszystko stare i nie do zjedzenia. A pani zabrała wszystkim talerze, przyniosła pyszne, pachnące, świeże kotlety schabowe i moja babcia mówi, Boże, co za wstyd. On się odezwał, ta kobieta przyszła po te talerze, mówi, jaki wstyd.
Bo mogła, mogła zjeść te, się nie odzywać, zjeść tą podeszwę i się nie odzywać.
No, a tata mówi, co nie, co nie, mówi, płacę za to, chcę świeże, mówi, nie.
No tak, daj spokój, no.
Całe życie bekę cisnęłam z nich. Mówię,
Wczoraj tam było świeże, ale tylko, tylko niesmaczne, ale nie, ale nie śmierdziało tak jak tam w te, tata, nie?
świeże było.
Co, co ten?
No one nie śmierdzące były te kotlety, tylko suche, takie wiesz, jak raz odsmażysz, odgrzejesz w mikrofali, no.
Suche, no. A no właśnie, no to
Nikt głupi nie jest, nie?
przecież odgrzewany kotlet to zupełnie inaczej smakuje jak świeżo upieczony.
No, teraz już tak się nie zdarza, nie?
Dlatego się nie grzeje i nie odgrzewa, tylko wiesz, zapanie, yy, zamarynujesz i yy, robisz na świeżo, a nie kurde.
A zauważyłeś, że teraz w restauracjach, na przykład tej, co tutaj jest, nie? Nie ma takiej pozycji jak kotlet schabowy?
No. No nie, to są jakieś...
A mi się to nie podoba.
Może...
<laughs> Bo tak to bym wzięła kotlet schabowy.
<laughs> Ko... Wzięłabyś kotlet schabowy, ale kotlet schabowy to też różnie może być, wiesz, mogą...
No bo... Ale jednak ciężko zepsuć.
Ale ja tam zamiast schabowego to wolę jakieś sztuki mięsa.
Ja wiem, że ty wolisz, ale...
Ale, zawsze jest jakiś ale.
<laughs> Jakiś Ale jest.
Teraz, teraz idziemy na śniadanko i będziemy śniadankować się, bo jest godzina już wskazująca na to, że trzeba iść na śniadanie. Ale tutaj mamy taką karteczkę, którą można postawić. Proszę posprzątać albo nie przeszkadzać.
O.
My zrobimy nie przeszkadzać, żeby nam tutaj nie przeszkadzali. Oni się pewnie cieszą, jak widzą, o, jeszcze jak fajnie, nie muszę sprzątać, nie?
Jak fajnie.
No, wyciągamy kartę i idziemy. Pyk, pyk, pyk. <laughs> Myślałem, że będzie ciemno tak jak wczoraj w nocy.
Nie, już jest dzień, Sławomir.
O, czekaj. Tutaj położymy to. Po co mają pracować? Nie przeszkadzać.
Niepotrzebnie.
Po co mają właśnie? Thank, thank you.
Thank you very much.
Też trzeba nacisnąć jak ten, czy nie zjedziesz?
Nie zjedziesz, musisz być.
Zjedziesz, na zero zjedziesz zawsze. Jest zielone zaś.
A myślisz, że my jedziemy na zero?
Tak.
Dobra.
Na zero zjedziesz, tylko nie wyjedziesz, kurde.
Tu jesteśmy my. O, tak.
Tak. Tu jestem ja.
Idziemy na śniadanie.
I ona.
<laughs> Chyba nas nie rozczaruje, co?
No.
Śniadanie to trudno, żeby rozczarował.
Nie, śniadanie to jest proste. Mamy szwedzki stół. Tak, ty mi, ty mi nałóż.
A co chcesz, herbatę?
O, ja chcę wszystkiego po trochu.
No dobra.
Czekaj, najpierw to może ten, weźmiemy sobie...
Pasztetu to nie, zakładam, że nie chcesz na pewno.
A napoje to później weźmiemy, wiesz?
Żebyś miał wybór, chłopaku.
A ty sobie też nakładasz? Na jeden? No jo.
No, weźmiemy sobie może na jeden.
No.
Chcesz ser?
Nie chcę. Nie chcę. To my jajecznicę byś mi mogła wziąć.
To nie jest jajecznica, tylko pasta jajeczna.
A, to pasta jajeczna ja lubię.
Do kanapki chcesz?
No.
To ci wezmę.
Weź mi, weź. O, tutaj czego? Co to jest? A, tutaj wszystko pisz, jest napisane.
Twarożek to nie chcesz.
Twarożku troszkę możesz wziąć, bo w hotelach, w hotelach jest dobry twarożek.
On będzie na słono.
Jo?
Mhm.
Yy, dobrze. Tu jest sok z kiszonego buraka.
Wow, to dostaniesz.
No, to później sobie weźmiemy.
Co byś chciał? Grecką, mozzarellę małą, to czekaj.
Eee, słuchaj, nie no, ogóreczki weź.
Ogóreczki ci wezmę.
Eee, pomidorka może też tamtego. No i, i wszystko. I dobrnęliśmy do końca. I takie mamy tu śniadanko.
Nie no, tutaj masz kiełbaski na pewno.
Aha.
Masz kiełbaski z cebulką, zobacz, parówki.
Eee, to daj mi jedną, tą, tą, nie wiem, tą białą chyba. Albo jedną tą, jedną tą.
Bez cebulki może, albo cebulka też może być.
Już ci włożyłam.
No dobrze.
<laughs>
Dobra, jedną tamtą jeszcze już starczy, no.
Tam?
Bo kurde, normalnie się ten... O. Dobra, to to będzie wszystko moje, a ty sobie włożysz...
Masz jeszcze warzywy, szakszukę z jajkiem. Tu masz bekon.
A, tu są jeszcze jajka ten, dobra.
Jajecznicę nie chcesz?
Yy, nie, no już tu i tak nie wejdzie, a ja tego nie zjem przecież wszystkiego. Tam są jeszcze jajka ten. Tam są jeszcze jajka Ewcia, yy, wiesz jakie? Yy, sadzone tam są jajka jeszcze.
Chcesz?
No to możesz sobie wziąć, a ja zjem od ciebie najwyżej, bo mi się na talerzu nie zmieści.
Dobra, nie ma sprawy. Śniadanko gotowe. Wybór jest naprawdę onieśmielający.
Za dużo sobie wziąłem chyba.
<laughs> Sławek sobie chyba wziął. To jest, słuchajcie, sok z kiszonego buraka i on jako pierwszy wejdzie na twoje gardło.
Ale wiesz, czego nie wzięliśmy?
Sławomir.
Masła.
Ja nie widziałam masła.
Ja też nie wziąłem, ale zaraz pójdę i wezmę.
Może przy pieczywie będzie masło tu.
A ty weź, wyjmij tą, bo one, one są, wiesz jakie, za mocne.
Zaraz.
Excited when nobody knows me. In my head, you're on the outside. I'm better when I shine. The crystals inside me. In my head, in my head.
Spróbuj ten zakwas z buraka, czy dobry.
Dobry.
Ale taki jak ty robisz? Bardzo w podobnym smaku?
Jak mama. Mhm, dobry. Skisło.
Teraz ja spróbuję zakwas. Na pusty żołądek to, wiesz jak to zdrowo?
Uważaj na bluzę. <laughs> Biała bluza i zakwas to może być problem.
Mm, dobry. Powiem wam, że jesteśmy bardzo mile zaskoczeni tym śniadankiem. Jest przepyszne. Chlebek świeżutki, masełko nie jest twarde, można elegancko rozsmarować. Niebo w gębie po prostu.
To prawda. Nie.
Mm.
Pyszne, świeże. Jak u mamy, słuchajcie, jak u mamy.
Świeżutkie. No. Pasta jajeczna, super. Podobny ekspresik do naszego, trochę oczywiście większy, ale podobny.
Y, jakieś zabielanie, przepraszam.
Mm, ale ty chcesz z mlekiem? Ja ci zrobiłem czarną.
Tak. Mamy kaweczkę. Sławek zrobił taką kaweczkę czarną, bo mówi czarną pijesz. No to zgadza się, mówię, piję czarną.
No. Moja z mlekiem jest bardzo dobra.
<laughs> Bo wiecie, o tutaj jest dość rozległa ta, ta kuchnia, znaczy kuchnia, ta sala. No i Sławek lata co chwila.
No.
To to, to tamto.
Mm, moja jest dobra, a ty swoją próbowałaś?
<laughs> Nie. Widzowie, jestem na takim etapie, <laughs> że tak, żeby patrzeć w telefon i widzieć wyraźnie tekst, to muszę założyć okulary. Żeby spojrzeć na Sławka, który siedzi naprzeciwko, muszę je zdjąć.
No.
<laughs> Jestem w takim wesołym właśnie wieku. A tu mamy takie o.
Fajny widok.
No, widoki.
Na, sam na samochody, na X cztery.
Mamy, mamy iks cztery tu i inne. <laughs> Wypijemy kawkę i ustalimy, co robimy dalej, bo dalej oczywiście mamy pomysłów dużo, tylko dni mało, więc musimy wybrać.
Eee, ja wziąłem tego ptysia, bo mówię taki ptyś zwykły, nie?
Nie jest zwykłe.
Pewnie będzie suchy, a to...
Jest z bitą śmietaną.
No, to ja wezmę jeszcze jednego, przyniosę sobie. Bo ja wiecie, wziąłem jed...
Polecam.
te wziąłem dwa, bo wiedziałem, że to będzie dobre, takie wilgotne, nie? Jeszcze i to wziąłem jedno, i tego ptysia wziąłem jednego i...
Mm, pycha ptyś, weź sobie.
Dobrze, wezmę sobie. Albo, albo wezmę tobie, a ty spróbujesz jeszcze tamto i zobaczymy, co lepsze. Że, żeby wiedzieć jutro, co jeść.
Nie no, ja wiem, <laughs> co uderzać.
<laughs> No. Poszedłem po tego ptysia, a tam już końcówka tych ptysiów, chyba ludzie wyczaili.
Ej, wyczaili.
Chyba wyczaili, że są najlepsze. To, to natomiast jest z masłem orzechowym, Ewcia przekroiła, mówi, o, to ja nie lubię. To ja będę musiał zjeść.
No tak.
Płatki z mlekiem można sobie nawet zrobić tam.
<laughs> Słuchaj, przyuważam, bo płatki możesz sobie zrobić. Ja mówię, to Igorek. <laughs>
Teraz, powi- <laughs> no, teraz powinniśmy na siłownię tam uderzyć po tym śniadaniu.
Nie, to by niedobrze było. Po śniadaniu to się musi zawiązać. <laughs> Mama mówiła.
No, no.
To się zawiązało, fest.
Pyk. Tam jest basen. Tutaj jest siłownia.
Jest tam basen.
Nikt nie biega z rana.
Nikt nie biega. <laughs> Sławek mówi, idę sprawdzić, czy ktoś biega rano.
Wszyscy śpią albo jedzą.
Nikt nie biega, mówi. Nikt. Czysta, czysta tafla wody, niewzruszona.
Mhm.
Można się kąpać.
E, tam.
Co, wejdzie sobie gościu i pochodzi po piętrach?
Można sobie wejdzie do jakiegoś pokoju.
To ja nie w tą stronę. W tą, tu po prostu było zamknięte. <laughs> Ktoś otworzył drzwi.
Słuchajcie. Ale wiecie, co jest fajne? Dawno nie byłem, nie spałem po hotelach różnego rodzaju w Polsce, nie? Bo kiedyś w dwutysięcznym roku, w dwa tysiące pierwszym, dwa tysiące drugim, nie? Jak żeśmy z Ewą różne rzeczy robili w swoim życiu, to żeśmy spali po bardzo, w bardzo dużej ilości hoteli. Praktycznie rzecz biorąc, dwa do trzech tygodni byliśmy po hotelach, nie? I powiem wam, że tak, bolączka tamtych hoteli było to, że było W wielu <laughs> miejscach zimno.
Tak, tak, no, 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 tak było.
W wielu miejscach było zimno, ale na pewno w żadnym nie było darmowej wody, gdzie wychodzisz na dworze i sobie, znaczy na korytarz i sobie nalewasz ile chcesz. Nie? A to jest dobre, bo my już chyba ze dwa albo ze, ze trzy bańki, tak mi się, tak nam się jakoś tutaj chce pić, nie wiem, Ewa po tym ostatnim posiłku.
Ja po wczorajszym tak miałam, ma, mam.
No i teraz normalnie nie trzeba kupować, wiecie, jest normalnie woda, jak chce, ktoś chce gazowaną, to nie gazowaną, jak chce się gazowaną. No i taki tam mam ten. A teraz jedziemy do, mm, w jedno miejsce, o którym możecie pisać w komentarzach, takie bardzo znane, nieczynne już miejsce w Gdyni. Więc jak ktoś wie, to może pisać i zobaczymy, czy miał rację.
Razem, razem możemy w takiej czapce chodzić.
No, tobie, <laughs> tobie pasuje czapeczka.
Na spółę będziemy mieli.
Na spółę.
Tutaj za dużo by mi wystawało. Ale tu się chowa, nie? No.
Tak, tu się chowa.
Więc łatwo.
Więc, więc.
Więc łatwo. To nie wiadomo teraz, czyja ta czapka, czy nie bardziej moja, nie?
No właśnie, o to chodzi, kurde. Ona mówi, to jest twoja czapka, bo ja mam włosy za fajne, mówi. A ja mam niefajne włosy?
Nie mów wszystkiego widzom. On wszystko wam mówi.
Muszę, muszę, muszę powiedzieć widzom wszystko.
Chlapie tym jęzorem. Tak wygodnie?
Tu mi się, kurde, ten, tak, dobrze jest.
Zapinam.
No.
Tutaj trzeba ci to też włożyć.
Tak zdejmę zaraz i tak. Oh yes. A mieliśmy na... na...
Jedziemy. Nie chcieliśmy brać samochodu, ale wiecie jak jest tu?
Tak, do, do, do Gdyni na nogach nie pójdziemy.
No, lepiej zabrać. Do Gdyni na nogach nie pójdziemy, to tak po pierwsze, a po drugie to yy, jak się ma auto, to się wiele spraw załatwi, nie? No właśnie, za jednym razem.
Właśnie.
When I shine, the crystals inside me, in my head.
Sławek już mapę nastawił, sezam otwiera się i wyjeżdżamy do Gdyni. Ja nie wiem, w, w jakimś celu to wyjeżdżasz do tej Gdyni takim oprócz ciekawości?
Nie, no tam jest, to jest blisko morza, wiesz, pójdziemy sobie, tam jest jakiś mole, molo czy coś.
A, no właśnie chciałam powiedzieć, że do morza to my mamy tu jeszcze kawałek, ale sobie pojedziemy.
No.
Człowiek nie jest taki, co by sobie nie pojechał.
Oczywiście. Tutaj trzeba przyłożyć tą kartę hotelową czy coś.
No kartę.
Aj kurde, ale stanąłem sobie. Bo wiecie, jak się kurde wyjeżdża tutaj w ten, to ciężko jest dobrze wyjechać, trzeba się wygiąć.
Jak ci uderzy ten w, w dach, to pojedziesz szybciej.
Nic nie uderzy.
Bo może tak się zdarzyć. Może on się na czas pewien podnosi. Ojej, panie, co pan tu tak kręcisz? Panie, co pan?
Panie, co pan kręcisz? Dobra, jedziemy. I tutaj on chce w lewo, żeby jechać, i później w prawo. Co to znaczy te rzymskie?
Jeszcze widzowie zobaczą.
Z zbliż, niech widzowie zobaczą, co to jest za liczba ta rzymska.
In my head, no one's invited. I get excited when nobody knows me.
Przyjechaliśmy nad morze. Sławek tam jest gdzieś. <laughs> Gdzie jest Sławek? Nie widzicie jeszcze Sławka. Kupiliśmy bilecik i idziemy w stronę morza. Jest bardzo zimno. Nie widać, co prawda pary, ale jest zimno. Idziemy zejść tam. Sławek ma czapkę w kieszeni, a drugą na głowie, więc tą jedną e, będzie musiał mi dać. Ja już mam kaptur. <laughs> Jaki idzie, jaki turysta. <laughs> Nie, i chodzisz jak taki turysta.
Hulajnogami możemy się tutaj poćwiczyć.
Możemy. Proponuję ci zapiąć tą kurtkę.
Trochę jest chłodno.
No.
Dobrze, że mam taką zimową.
Mówiłam widzom, że jest rzeźko i to bardzo. Co prawda jest rano, ale jest zimno. No tam wiesz, Sławek, marzec, nie? W marcu jak w garncu.
Tak.
Prawda, widzowie?
Marc, w marcu jest fajnie.
W marcu jak w garncu. Może być i ciepło, i zimno.
Moi drodzy, znajdujemy się w tym miejscu, do którego przyjechałem. Z pewnością starsi widzowie pamiętają taką piosenkę jak U Maksyma w Gdyni. I to jest właśnie ten lokal. To jest, moi drodzy, właśnie ten lokal. Kiedyś najpopularniejszy lokal chyba w Trójmieście. Tutaj grał zespół Boney M. Tutaj śpiewała Violetta Villas. Tutaj bywali aktorzy zresztą ci, co grają jeszcze do tej pory. Przecież Cezary Pazura, czy tam Bogusław Linda. Wszyscy tutaj yy, sobie siedzieli. Zobaczcie, jak to się, kurczę, zniszczyło. Tutaj jest problem, bo to jest chyba lokal do rozbiórki, nie da się tego odrestaurować. Drink tutaj kosztował tyle, co miesięczna pensja robotnika w tym, w stoczni. Także nie było tanio. Na środku było takie duże, w środku rosło takie duże drzewo, wychodziło na ten. No i oczywiście tutaj był widok na morze. Ale to to wszystko już pozarastało. Kto tutaj był? Przyznawać się. <laughs> To słuchanka znalazłem tutaj. Siedzi sobie, a my żeśmy z Ewką tam szli stamtąd. I takie miałem zwątpienie, bo czasami na TikToku widzę, jak takie faceci, wiesz, siedzą i udają nieżywych.
Tak, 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 tak.
Mówię, ty, a on jest żywy do Ewki? No. Tutaj mamy Morze Bałtyckie, bo to chyba bałtyckie jest, nie? <laughs> Tam są jakieś statki. To może od chorwackiego się różni tym, że jest zimne i zielone.
I w zasadzie jeszcze tym, że jest małe.
Możesz oddychać.
No my właśnie, właśnie myślałem o tym, czy, czy ten jod to jest teraz, czy tylko w październiku i w zimie w zasadzie.
Mówiłam, że przy sztormach jest najwięcej.
Przy sztormach.
No. Ale w ogóle teraz jest, słuchajcie, mo- może jest zimno, ale za to jak jest pusto. <laughs>
Za to jak jest pusto, można stanąć na parkingu, widzieliście?
Tak.
Pusty parking.
Pełno miejsc, można się rozkładać na plaży.
Zastanawiałem, czy by nie iść do jakiejś tutaj tej tawerny, ale chcemy dać szansę jeszcze tej naszej restauracji, w której jemy. I chcemy jeszcze dzisiaj na kolację jeszcze tam iść. Zobaczymy. Albo jutro. To mówi, chodź nagramy TikToka. E, ja mówię, ludzi to nie interesuje, jakbyśmy tam wskoczyli, albo bym cię wepchnął do wody, to by ich to zainteresowało, ale tak samo morze, samo mole to raczej nie. Patola to tak. Szkoda, że nie mamy rolnetki. W samochodzie mam, ale tutaj nie mam. A tam w oddali, może nie widzicie, ale pływają statki. A tam jest Stocznia Gdańsk prawdopodobnie. I port. I wszystko. Zobaczcie, Kinga i Paweł.
Zaręczyli się.
Ta?
Tak, no zaręczynowa pamiątka, nie widzisz?
O kurcze. To pozdrawiamy was, Kingo i Pawle. Mam nadzieję, że jesteście, jesteście razem jeszcze. Bo to różnie może być. A tutaj jest Angelika i Paweł, a z drugiej strony, kto tam, Ewka, przeczytasz?
E, Robert, tak? Robert Mateusz pięćdziesiąt E K. Ale co to jest?
Aha. No, to takie są tutaj cuda.
Widzowie, zaczyna się bardzo przyjemnie spacerować, bo słoneczko w plecy zaczyna grzać.
Że aż człowiek się poci normalnie.
<laughs> Nie no, pocić się nie poci, bo jest chłodno.
<laughs>
Zdecydowanie zimno bym powiedziała, ale jest przyjemniej, wiadomo. Idziemy. Wykupiliśmy chyba sobie bilet na parkingu na dwie godziny, nie?
Nie, na półtorej chyba.
Teraz na dwie i trzy minuty dokładnie.
Tutaj jest Państwowe Liceum Sztuk Plastycznych imienia Magdaleny Abakanowicz. Kto tutaj uczęszczał? Przyznawać się. A tu jest Wisła wpada do morza, tak? Będziemy, będziemy sobie pływać.
To weźmiesz? Będziesz sobie pływał w Chorwacji tym?
Tak.
<laughs> Tym będzie sobie pływał.
Tutaj jest, moi drodzy, tabliczka z czasów komunistycznych. Wszędzie, gdzie tylko trawnik był, było napisane szanuj zieleń. Tu jest domek Stefana Żeromskiego. On tutaj podobno był na setną rocznicę zaślubin Polski z Bałtykiem. Pobytu Stefana w Orłowie. No. To już teraz wiecie wszystko. Ale najbardziej mi szkoda tego, yy, tego Maksima, że to kurczę nie można tego zrobić, odnowić, nie wiem, uruchomić. To podobno jest do rozbiórki, tam ktoś chciał to sprzedać za bardzo dużo milionów. Później opuścili cenę do, do mniejszej ilości milionów, no ale kupca nie ma. Może by tego nie można było rozkręcić. No ja nie wiem, nie wiem jak to jest w sezonie. Pewnie tutaj na pewno więcej ludzi jest niż teraz, ale kto tam wie. Jeszcze tam popatrzcie, taki widok na morze ma ten hotel i też szyby powybijane, też to wszystko upadło i nie można tego jakoś odrestaurować, nie wiem, kupić, sprzedać, żeby to jakoś było, bo to można by przecież zrobić. Nie wiem, jaka tam jest sytuacja, może ludzie, właściciele poumierali, albo może jakaś tam, nie wiem, coś się wydarzyło.
Na pewno jest to dziwne, ze względu na samo położenie tej działki.
No,
No już tam
no właśnie, tutaj zobacz, tu jest fajnie, ale to widać jest nowe, nie? Tutaj te, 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 te <laughs> nie, nie, nie siłownia, tylko te, te budynki, apartamenty, no.
siłownia <laughs> zewnętrzna, <laughs> apartamenty. Mhm.
I just wanna make this world my own.